Dzisiaj tym razem zapytamy się ludzi, co sądzą o rządach PO. Jak się panu żyje za rządów PO?
No gorzej aniżeli przedtem.
Dlaczego gorzej?
Dlatego nie dostałem czternastki.
Zabrał.
Tak.
I wszystko wina wiadomo kogo.
No wiadomo, no tego rudego.
Wiadomo, dla kogo on działa.
Dobra.
Dziękujemy. Do pani. Proszę nam powiedzieć, jak się pani żyje za rządów PO?
Dobrze.
Lepiej niż za PiSu?
Lepiej.
Dlaczego?
No bo na wszystko mnie jest stać.
A wcześniej było gorzej.
Gorzej.
Mimo że były te trzynastki, czternastki.
A tam trzynastki, czternastki to jest, wie pan co, nie dostawałam czternastek, trzynastki. Potrącali mi i tam parę groszy dostałam.
I oszukali.
Tak jest.
Dziękujemy. Proszę pani, jakie pytanko mamy do pani. Jak pani się żyje teraz za rządów PO?
Jak się żyje? No trzeba żyć.
Ale lepiej jest gorzej?
Nie ma jak. No lepiej to nigdy nie będzie. Ja jestem emerytą. To co, proszę pana, jeżeli ja pracowałam bo ja pracowałam na kolei jako dyżurna ruchu, więc miałam odpowiedzialną pracę. Zakład dawał takie fundusze, to remoa co było. A teraz co ja mam emerytury 3000?
Co to jest?
I jeszcze mi ściągają następny, jak pracowałam, to mi ściągali podatek i teraz emerytom też ściągają drugi raz podatek od podatku.
To wina kogo?
No, tych rządzących. No niestety.
Czyli wina Tuska.
To znaczy ja bym nie powiedziała, ja nie jestem za Tuskiem, ale ja bym nie powiedziała, to jest wina tych pierwszych, którzy w ogóle taki program powstał. Emeryci powinni być zwolnieni z podatku, bo co innego jak pracują w wieku emerytalnym, to tak, ale jak tylko mają emeryturę, to z tej emerytury już płacili podatek poprzednio.
Dziękujemy ślicznie.
No dzięki.
PO.
Mnie? Bardzo dobrze.
Lepiej niż za PiSu?
Lepiej. Lepiej jak zapisu.
A co jest tak lepiej, o?
Proszę pana, wszystko spokojniej przede wszystkim jest. I na tym to rzecz polega. Żeby było spokojniej, żeby mieć jakąś przyszłość do tego, żeby egzystować sobie w spokoju. Bez nerwów, bez szarpania się, bez niczego. A tam, no wiadomo, złodziejstwo tylko, nic więcej. Tyle.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
<laughs> Musimy się gdzie... No dobrze, pani się spytała, taka pani ostatnia. Jak pani się żyje za rządów PO teraz?
Nie chciałabym się na ten temat wypowiadać w ogóle.
Tak źle?
No, nie najlepiej w każdym razie. Ale skąd państwo jest?
Republika.
O, no, ja zawsze oglądam.
Się pytamy tak ludzi po prostu, co sobie tak spokojnie żyją na ryneczku. Wie pani, bo to różne są opinie, tak?
To nie jest tak spokojnie, bo z czternastki wzięli mi 600 ponad złoty, tak? To jest to tak jakby trochę ciut mniej niż czynsz jeden.
Wiadomo wina czyja.
Jest sporo, nie? <laughs> Tak jakbym płaciła 13 razy czynsz.
No tak, wiadomo wina czyja.
No, coś w tym stylu, tak?
Wina wiadomo kogo.
Nie wiadomo, no nie wiadomo kogo, czyja to wina, ale w każdym razie, wie pan, no może też, tak?
Wszyscy mówią, że to wina Tuska.
Bo jeżeli się ludzie jakby nie buntują, to on robi co chce. Po prostu.
No tak.
No i tyle.
Dobra, dziękujemy ślicznie.
Na ile pozwolimy, tyle mamy, tak?
Dokładnie tak, jak pani mówi. Dziękujemy ślicznie.
Proszę bardzo.
Można powiedzieć, jak pani się żyje teraz za rządów PO?
A my to bez różnicy, na emeryturze już jestem. I tak dają emeryturę i tak.
Ale mówią, że ci zabierają teraz te trzynastki, czternastki.
Nie było, nie wystarcza.
No ta pani jak wystarcza do miłego.
Nad morzem byłam w Bieszczadach, także jak się nie przepierdoli pieniędzy niepotrzebnie, to się później nie płacze.
Ci pani taka podróżniczka.
No to jak poszłam na emeryturę, to tak, jeździłam z mężem, teraz jeżdżę sama i daję radę. No dzięki, na grzyby się jeździ i wszystko.
Dziękuję pani ślicznie. Do pana, jak panu się żyje za rządów PO?
Nie, nie, w politykę się nie bawię.
Ja też nie, ale wiadomo. Pani, dzień dobry, pani. Jak się pani żyje za rządów PO?
Bardzo dobrze.
Czemu tak dobrze?
Nie narzekam. Jest lepiej niż za rządów PiSu.
Dlaczego lepiej?
O, nie ma porównania.
Aż tak dobrze?
Mniej okradają.
Czyli ta władza jest lepsza.
Tak.
Czyli nie...
Nie.
A tamci byli.
Tak.
Dlaczego?
No dlatego, że nas okradali.
Dziękujemy. Jak się panu żyje za rządów PO?
Nie wiem, normalnie mi się żyje, w sensie Jest najlepszym ustrojem z najgorszych, więc zawsze będzie tak, że komuś będzie pasować, komuś będzie nie pasować. No.
Czyli ustrój na Białorusi jest lepszy.
Nie. Tak. Mówię, że demokracja jest najlepszym wyborem z najgorszych.
Dlaczego?
Dlaczego? Dobre pytanie. Wydaje mi się, że daje najwięcej wolności przy jednocześnie największej decyzyjności, czego nie można powiedzieć o rządach na przykład takich bardziej despotycznych.
Czy demokracja nie jest najgorsza?
Czy nie jest najgorsza? Nie wiem, ciężko powiedzieć.
Idiota ma takie samo prawa wyborcze jak ktoś mądry.
Tu się akurat zgadzam, że jest to niestety problem. Chciałbym, aby decydowali o tym mądrzy, wykształceni ludzie.
Czy w polityce takich znajdziemy?
Wie pan, nie interesuję się aż tak polityką, gdyż jestem zajęty po prostu swoją ścieżką zawodową, czy jak tam nazwać, ale osa lata nad panem.
A, dobra, dziękujemy. Nie, że osa, co ty nie masz?
Przerywa.
Przerywa głos? Ale przerywał cały wywiad?
Pół na pół.
A, no dobra, już nie będziemy się tam wgłębiać w tą politykę. Dziękujemy, miłego dnia.
A na jaki temat, panowie?
A pytamy się, takie pytanie do pani. Jak się pani żyje za rządów?
Bez zmian, tak samo.
Tak samo dobrze.
Tak samo bez zmian. Ani dobrze, ani źle.
Czyli wcześniej było też dobrze.
Nie, wcześniej nie było dobrze. Dobrze chyba nie będzie już.
Dlaczego?
<laughs> Jak się nic nie zmieni, to będzie...
A co się musi zmienić, żeby było dobrze?
No podejście w ogóle rządu, ludzi, którzy tam są, do spraw takich dla obywateli, a nie żeby tylko brać dla siebie i tylko pod siebie wszystko robić. Trzeba trochę pomyśleć o zwykłych ludziach, którzy na to wszystko pracują.
Dziękuję. Na panie.
Dzień dobry. Super.
Proszę
Jakoś przeczucie miałyśmy.
nam powiedzieć, jak panią się żyje za rządów PO?
Jeszcze raz.
Zarządów PO.
Jak się żyje?
Okej, w miarę, dziękuję.
Mi niestety ciężko się wypowiedzieć, bo dopiero w marcu wróciłam do Polski po 10 latach, więc niestety nie mam porównania.
Czekaj, czytam, co pan ma na koszulce.
A gdzie pani żyła?
Najpierw na Islandii mieszkałam, a ostatnie 4 lata spędziłam w Finlandii.
I po co tu pani wróciła?
Miałam chyba dosyć bycia osobą obcą, taką wyalienowaną. Chcę być w domu, a tu jest jednak dom w Polsce.
A nie czuje pani teraz zmian tutaj kulturowych w Polsce, odkąd pani wróciła?
Myślę, że nie są jakieś szokujące. Nie da się ich tak bardzo odczuć. Myślę, że chyba trochę zwiększyła się tolerancja na pewne rzeczy, ale oprócz tego nie widzę czegoś, co mnie tak jakoś bardzo uderza.
No na pewno. Pani jest od marca.
Tak.
I 10 lat mieszkała pani za granicą.
Zgadza się.
Czyli 10 lat temu też było tyle Ukraińców, co teraz.
Niestety nie. <laughs> To znaczy niestety, niestety, zależy jak na to patrzeć, ale to na pewno się zmieniło, tak.
Czyli coś się zmieniło. Czy to jest na plus zmiana, czy na minus?
Uważam, że na plus, bo jednak mamy więcej siły roboczej.
Czy oni są taką siłą roboczą, czy raczej już otwierają swoje biznesy i nie są taką siłą roboczą, jak na przykład Polak w Niemczech, czy w Anglii, czy w Holandii?
Wie pan co, tak z tego co widzę, co zaobserwowałam od marca, wydaje mi się, że właśnie są siłą roboczą, bo naprawdę jest ich dużo pracujących i wygląda na to, że pracują całkiem ciężko. Aczkolwiek mówię, jestem tutaj dopiero właściwie chwilę, więc faktycznie. <laughs> Boże, to już pół roku minęło. Tak. Myślę, że dobrze.
Witamy w Polsce bez soli i chleba.
To niestety, z tym niestety muszę się zgodzić. Tak, jest ciężko. Realia są ciężkie na pewno. Zarobki nie są zbyt ciekawe. No nie na takich powiedzmy przyziemnych pozycjach. Ale no lepiej jest być jednak mimo wszystko w domu, niż być osobą obcą.
Też tak sądzę, też tak sądzę. Wolę polskie fiołki w polu niż gówno na polu. Nie, wolę polskie gówno w polu niż fiołki na polu.
Otóż polu niż piołki w Neapolu, tak.
Dobra, dzięki.
Dzięki.